Spowodowały nawałnice w gminie Łańcut i o pomocy dla poszkodowanych. Z wójtem gminy Tadeuszem Pasiecznym będzie rozmawiać Małgorzata Iwanicka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktor, witam radiosłuchaczy.
Zanim przejdziemy do tego, co się działo 7 lipca i potem jak wyglądała pomoc i pracę, to od tego, co dzisiaj. Czyli informacja o braku przydatności wody do spożycia w Kraczkowej i Cierpiszu. To efekt ostatnich deszczów w gminie, czy jakaś sytuacja awaryjna, o której alarmuje Sanepid?
Trudno powiedzieć. Na chwilę obecną, tuż po godzinie 14 otrzymaliśmy informację Zakładu Gospodarki Komunalnej właśnie o decyzji Sanepidu po badaniu próbki wody standardowym. To nie było jakieś badanie na zgłoszenie. Okazało się, że właśnie w tym punkcie poboru próbki w Kraczkowej są bakterie coli. W związku z tym w pierwszym naszym działaniu zabezpieczamy wodę pitną i w tej chwili chcę trochę uspokoić mieszkańców, bo w trzech miejscach z tej stacji zasilane są ujęcia wody w Kraczkowej i w Cierpiszu i dostarczamy wodę pitną przy budynku OSP w Kraczkowej, przy piekarni w Kraczkowej i przy Ośrodku Kultury w Cierpiszu. Podkreślam, woda pitna będzie dostarczana w beczkowozach w tych trzech miejscach. Do celów takich sanitarnych, sprzątanie, woda jest dalej w kranach, tylko chodzi o to, by ona nie miała kontaktu z układem pokarmowym.
A jak będzie dalej z wodą, to będzie pokazywane również na stronie gminy, bo Sanepid będzie też te komunikaty przekazywał i wy.
Na bieżąco proszę śledzić strony Urzędu Gminy, a także Zakładu Gospodarki Komunalnej.
I teraz moje pytanie już związane właśnie z nawałnicą kilkuminutową 7 lipca, dokładnie niemalże tydzień temu. Czy w gminie już zostały zakończone prace związane z usuwaniem właśnie powalonych drzew?
Byłoby to nazbyt optymistyczne, bo można powiedzieć kryzys goni kryzys. Najważniejsze w naszym działaniu, bo tak jak pani redaktor powiedziała, nawałnica trwała krótko, natomiast skutki tej nawałnicy, jeżeli jak wszystkie służby, które brały udział w ratowaniu mienia i dobytku, po prostu łapały się za głowę. W pierwszym rzucie ratowaliśmy ludzi i mienie ludzkie, więc powołano komisję gminną do spraw szacowania szkód. Było 6 takich komisji powołanych i pomocy finansowej. Spłynęło 90 wniosków od mieszkańców. Wypłacono już 44 rodzinom w pomoc finansową, tak zwaną doraźną, w wysokości łącznej 213 tysięcy złotych. Ale oprócz tego wciąż spływają zgłoszenia o zniszczeniach budynków. Te zgłoszenia są weryfikowane, nie każde zgłoszenie jest zasadne, bo nie dotyczy domów mieszkalnych, ale wszystkie te zgłoszenia traktujemy poważnie i jeszcze w tej chwili może trwać szacowanie szkód. Mówię może, bo tak jak wspomniałem, one wciąż spływają. Część ludzi jest na urlopach, wraca, widzi, że te szkody się pojawiają. Więc pomoc doraźna została zakończona, ta do 8 tysięcy, bo już 2 dni minęło, natomiast wciąż, jeżeli są zgłoszenia, to trwa szacowanie szkód.
A co z szacowaniem szkód, jeżeli chodzi o szkody w rolnictwie? Czy tu też rolnicy zgłaszają się do tych komisji gminnych?
Nie mam takich informacji, żeby już zgłoszenia były, aczkolwiek komisja jest utworzona, jest gotowa na przyjmowanie takich szkód.
To teraz podsumujmy, jakie służby i ile służb brało udział właśnie w tej bezpośredniej od razu pomocy po nawałnicy i, no jak słyszymy, do teraz jeszcze trwają prace.
Największe szkody nawałnica poczyniła w dwóch miejscowościach, Sonina i Głuchów. Niemniej jednak nie znaczy to, że w pozostałych miejscowościach nie było interwencji. W pierwszym dniu nawałnicy, tego samego dnia, w poniedziałek 7 lipca, wszyscy strażacy z naszych 9 miejscowości brali udział w usuwaniu szkód. Łącznie to było 78 strażaków zaangażowanych. W dniach następnych skupiliśmy się po zabezpieczeniu mieszkań, domów, tych budynków, infrastruktury naszych mieszkańców. Skupiliśmy się na tym, aby rzeka Sawa była drożna. Bardzo duże zniszczenia w korycie rzeki Sawy zostały poczynione na skutek tej nawałnicy. Gałęzie, mniejsze, większe, duże kłody drzewa. We środę, po 2 dniach takich pełnych, wtorek, środa, gdzie pracowały jednostki OSP z naszych straży pożarnych, ochotniczych we współpracy z Państwową Strażą Pożarną, zobaczyliśmy, że sami nie damy rady i we czwartek 10 lipca poprosiłem służby pani wojewody o to, żeby skierowała wniosek o uruchomienie żołnierzy WOT. I dzięki żołnierzom WOT chcę podkreślić doskonałą koordynację, począwszy od Gminnego Zespołu Zarządzania Kryzysowego, poprzez powiatowy zespół, a także Centrum Zarządzania Kryzysowego pani wojewody. Naprawdę ta koordynacja to nie są moje słowa. Powtarzam słowa usłyszane od strony czy Straży Pożarnych, czy właśnie jednostki WOT. Zabezpieczyliśmy transport, zabezpieczyliśmy pilarzy, zabezpieczyliśmy pracowników. Bardzo aktywnie włączyło się Państwowe Gospodarstwo Wody Polskie, bo także zabezpieczyło sprzęt ciężki do wyciągania tych drzew z koryta rzeki. O godzinie 14 w sobotę żołnierze zakończyli te główne prace wskazane. Potem jeszcze przeszliśmy tą rzekę i my, i radny, zwłaszcza pani Beata Krawiec, radna z Głuchowa, strażacy z Głuchowa, bo tam był najtrudniejszy odcinek tej rzeki. Także mieliśmy szczęście, że nie było ulewy w ciągu 3 dni po nawałnicy, bo naprawdę mogła być duża tragedia. Deszcz, który spadł przedwczoraj, pokazał, że rzeka jest drożna, co nie znaczy, że tam nie ma terenu do uprzątnięcia. Natomiast samo koryto rzeki wydaje się już bezpieczne.
Czyli rozumiem, a jeżeli chodzi o sztab kryzysowy w gminie, czy on już został odwołany, czy w związku z tą wciąż niepewną pogodą jesteście czujni?
Jesteśmy czujni, część ludzi powróciła z urlopów. Jeszcze nie podsumowujemy, bo tak jak wspomniałem, jeszcze pojawiały się zgłoszenia mieszkańców i komunikaty przychodzą. Natomiast jutro, pojutrze, jeżeli nic się nie zadzieje innego, zechcę powołać jeszcze raz nasz sztab kryzysowy, podsumować te działania wspólnie, żeby także wyciągnąć wnioski na przyszłość. Podkreślam, tutaj naprawdę zadziałały wszystkie służby, począwszy od gminy poprzez szczebel wojewody, bardzo doskonała współpraca.
Ale też wiem, że strażacy OSP nie tylko z gminy, terenu gminy Łańcut, ale ościennych gmin powoli włączali się wraz z utratą sił przez waszych strażaków do pomocy.
To jest właśnie obraz tych zniszczeń. Po kilku dniach aktywnej pracy naszych strażaków otrzymaliśmy informację, że potrzeba jest ściągnięcia. I tu też poprosiłem wójta gminy Czarna o pomoc. Była jego zgoda, zrozumienie, więc także jednostki OSP z gminy Czarna brały udział, jednostki Państwowej Straży Pożarnej. I dodatkowo, oprócz tego, bo ludzie są najważniejsi, ludzie byli zmęczeni, ale także sprzęt, który był używany, na bieżąco wymieniamy, dokupujemy nowy, żeby było czym ratować.
Bo słyszałam, że piły przy cięciu powalonych drzew no się zatarły i to nie jedna.
Już dzisiaj 7 pił kupiliśmy. W trakcie zakupu 3 piły na wysięgnikach też będą do wymiany. 2 już zostały zakupione, więc cały czas te rachunki, faktury spływają. Oprócz tego liny, prowadnice, tego typu rzeczy, to jest bieżące funkcjonowanie po zakończeniu akcji na bieżąco są wymieniane.
I to wszystko idzie z budżetu gminy, czy dostajecie na to jakieś dodatkowe też wsparcie, na przykład z budżetu państwa?
Na ten moment uruchomiliśmy naszą rezerwę celową, kryzysową z budżetu gminy, natomiast z budżetu państwa poprzez służby pani wojewody wypłaciliśmy te 213 tysięcy dla mieszkańców pomocy doraźnej.
Mówił pan o tym, że mieszkańcy zgłaszają się w związku ze stratami, które kiedy ucierpieli podczas nawałnicy 7 lipca. A czy ucierpiała infrastruktura gminna? Jakieś drogi albo budynki?
Jeżeli chodzi o mienie komunalne, bardzo ucierpiało boisko szkolne, które znajduje się w sąsiedztwie rzeki Sawy w miejscowości Głuchów. To wiemy, widzieliśmy, bo to też sprzątali nasi pracownicy Zakładu Gospodarki Komunalnej. Była zalana hala sportowa w szkole w Rogóżnie, tam nie ma jako takich zniszczeń oprócz tego zalania. Natomiast kwestie dróg naszych, chodników, w tej chwili leżą gałęzie drobne, ale też jeszcze wciąż będziemy te straty szacować, bo tak jak wspomniałem, udrożniliśmy główne kanały komunikacji, drogi, chodniki, ścieżki, zabezpieczamy koryto rzeki, bo to jest istotne, mając na uwadze kolejne komunikaty, natomiast szacowanie szkód na drogach to będzie dopiero widoczny obraz, jak drogi zostały podmyte, ile jest ubytków w jezdniach po uprzątnięciu tych gałęzi, bo w tej chwili to jest tylko na poboczach.
No i nie wiemy jeszcze, co niestety się stanie albo co nam pogoda przyniesie, bo też niepewne te najbliższe dni są.
Można powiedzieć kolokwialnie, taki mamy klimat, musimy się przyzwyczaić do życia w kryzysie.
Ale oby tych kryzysów było jak najmniej, a zwłaszcza takich. Ja dziękuję za podsumowanie tego, co się działo w gminie Głuchów, a podsumowywał wójt gminy w gminie Łańcut, <laughs> no jeszcze na razie, a nie w gminie Głuchów, w Głuchowie między innymi, wójt gminy Łańcut Tadeusz Pasieczny.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Autopromocja. Radio.